Klasyka satyry. Czyta Kamil Prabucki. Moje uszanowanie. Dzisiaj w klasyce satyry o szczerości opowie nam Andrzej Waligórski. Zapraszam serdecznie. Bardziej od węży, glist oraz kretów nie znoszę różnych szczerych facetów. A szczery facet to facet taki, co ma na dłoni serce i flaki. I przy spotkaniu powiada krótko: wiesz, twoja żona żyje z kociutką. Wszystko to szczera prawda i racja, lecz po cóżeż mi ta informacja? Zmartwienie z tego tytułu tycie, żyje z kociutką? <laughs> Co to za życie? Reasumując sprawę pokrótce, musiałbym teraz dać wpysk kociutce. A on poczyta mnie za idiotę, bo wie, że ja wiem już sześć lat o tem. Więc gdyby można, to wszystkich szczerych wziąłbym i wysłałbym na galery. Wolę już kłamstwa, choćby najprostsze. Wiesz, tak wyglądasz, że ci zazdroszczę. Twój wiersz ostatni był doskonały. Trochę ci jakby włosy zgęstniały. Ach, twoja żona to jak z ołtarza. Chętnie uściskałbym tego łgarza, ale już odszedł, a na mą mękę wraca ten szczery, szczerząc paszczękę. Lecz to szczerości jego ostatnie, bo dziś się na mnie paskudnie natnie. Jak się masz, stary, czyś ty nie chory? Masz pod oczami ogromne wory. Odszedł, wydając z siebie jęk głuchy. Precz ze szczerymi! Wiwat kłamczuchy! Życzę Państwu pięknego dnia i wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.